I mówię, kurde, no gładź jest perfekcjoni-, perfekcjonistyczna. Kłaczek. Jest ona, mówię, konsystencji jak L S R ka, koloru jak L S R ka, konsystencji coś w podobie, ale ma drobniejsze ziarno.
Three, two, one, go.
I walę nią we wiatrołapie. Tą ścianę, tą ścianę, tej ściany oczywiście nie gipsuję, bo uważam to za zbyteczne, jeżeli tu staje na całości szafa wnękowa i tu nie będzie absolutnie żadnej pustej przestrzeni, a gdyby się coś zmieniło i by ta pusta przestrzeń miała być, to dogipsuję zawsze jakiś kawałeczek. Na razie zostawiam tak jak jest, bo nie muszę łożyć pracy w tą ścianę, nie widzę sensu w ogóle. Czyli robię ścianę tylko wejściową, tą i tą z drzwiami, gdzie tu jeszcze muszę wkleić sobie płyty gipsowe w glify. Miałem je wyciągać yy, towarem, tynkiem nadrzucać, ale szybciej dużo jest przecież płytę gipsową wkleić i wkleję płytę gipsową. Pewnie jeszcze dziś to zrobię, więc jadę z tą ścianą i mówię, to jest moja, ta gładź jest moją pierwsza sprawa. Zobaczcie, duży glut, taki glut jak na Atlasie, który już by wam spadł. Tu w miarę się trzyma. A jest rozrobio-, rozrobiona konsystencją, no, zbliżoną, tak, bo staram się robić na pierwszą warstwę zawsze taką samą konsys-, konsystencją wszystkich gładzi, żeby to dobrze weszło w te pory, yy, w tynku i tak dalej. Także ciekaw jestem, czy ktoś z was, na pewno ktoś z was trafi, która to gładź, bo będziecie strzelać, więc ktoś na pewno strzeli, ale powiem wam później, co to za gładź. Na razie nie urobię, <clears throat> a zachwycał się będę, jak zrobię. Ale mówię, robiłem ją gdzieś kawałeczek, bo musiałem wyrobić, yy, dorobić gdzieś kawałeczek ściany. To otworzyłem pudło, wziąłem i mówię, kurde, no gładź jest perfekcjoni-, perfekcjonistyczna. Bym się nie po... Yy, znaczy, może nie tak to bym ujął w słowach. Źle by to brzmiało. Jest to bardzo dobra podróbka L S R-ki. Tak mi się wydaje, że musieli się sugerować na L S R ce, bo naprawdę jest zbliżona, yy, zbliżona i konsystencja, i czas otwarty, który możecie zagładzić, yy, znaczy naciągnąć i poczekać sobie z gładz-, z gładziowaniem. A cena jest no tańsza, o niebo tańsza. Nie ma co nawet mówić. Chociaż jeżeli chodzi o wagę, to powiem wam, że L S R ka, to co wcześniej mówiłem, L S R ka może objętościowo jej jest dużo, ale wagowo jest jej mało. Tak jak mówiłem to zresztą, jak robiłem L S R-ką, gdzieś tu film wrzucę pewnie, a jak nie wrzucę, to niech ktoś sobie na kanale odszuka film o gładziach.
Yy, że ona taka napowietrzona jest, taka nabomblowana, jakby było w niej naprawdę masa, masa powietrza. Chociaż tego powietrza w niej nie widać, no ale jest coś takiego w tej L S R ce, że, że jest lekka, puszysta. No i ziarnistość ma. Z jednej strony ma ziarnistość, którą czuć, ale z drugiej strony tej ziarnistości nie widać po, po zaciąganiu i przy docieraniu. Także to jest, to jest ciekawe w tamtej gładzi. Jeszcze tutaj w przeciągu robię, co jeszcze mi potęguje yy, wysychanie gładzi. Powinienem te drzwi zamknąć, bo kurde, przeciąg raczej nie jest wskazany do zaciągania gładzi. No ale jest duchota taka, że nie ma czym oddychać. Dobra, jadę dalej. Musiałem zamknąć drzwi, bo jest taki przeciąg, że się kurde nie da robić. No i co? Całą ścianę sobie zrobiłem. Ściana ma raz, powiedzmy dwa dwadzieścia na jakieś, na dwa sześćdziesiąt, czyli w przybliżeniu będziemy mieli kłaczek. W przybliżeniu będziemy mieli jakieś pięć metrów kwadratowych. Zaciągnąłem to w całości, gdzie atlasem bałbym się to zrobić w całości, bo by, bo by po prostu złapał i bym nie mógł go zagładzić. A tu bez problemu idzie gładzenie. Powiem szczerze, że nawet, nawet fajnie się to gładzi. No ale liżę dalej, a wy strzelajcie, co to za gładź. No i co, powiem wam tak, ściana wylizana. Gładzi się to fajnie. Otworzę na chwilę drzwi, ale o Jezu, przeciąg jest, a to i tak nic nie będzie widać. To i tak nic nie da. Przeciąg jest przeokrutny, burza idzie. Gładź jest fajna. Mówię, ściana około pięć metrów kwadratowych, dwa sześćdziesiąt na dwa dwadzieścia, no nawet więcej niż pięć metrów kwadratowych i fajnie się gładzi. Fajnie się gładzi, fajnie się ta gładź profiluje, fajnie się po niej ciągnie. Ona nie jest taka śliska, nie jest taka jak masło, tak jak na niektórych gładziach wam mówiłem, że były takie jak tłuste, że to ciągniecie i to wam się kurde maśli cały czas i nie idzie tego zagładzić i cały czas wam się wcina i tak dalej. Ta gładź tego nie ma. Ta gładź ma w sobie taką szorstkość. Mniejsza jest ta szorstkość niż na L S R, ale też tutaj występuje. <clears throat> Także gładź jest fajna. Dobra, nie będę was trzymał w niepewności. Powiem wam, jaka to gładź. Albo gdzieś w filmiku yy, schowam małą ikonę tej gładzi, żebyście sobie znaleźli. A, już na pewno kombinowanie. Dobra, powiem wam, co to jest za gładź. Jest to Fill and Finish. Nie, to nie jest Fill and Finish, sorry, za dużo gładzi robiłem. Roll and Spray.
Dokładnie. Jest to Knauf Roll and Spray. Wychodziło trzy osiem złotego za jeden kilogram. Wtedy jak ja to kupowałem, dziewięćdziesiąt pięć złotych za wiaderko dwadzieścia pięć kilo. Jest ona, mówię, konsystencji jak L S R-ka, koloru jak L S R-ka, konsystencji coś w podobie, ale ma drobniejsze ziarno. Też się fajnie zaciąga i też ma dłuższy czas otwarty. Ma dłuższy ten czas otwarty. Najdłuższy ma L S R. To nie ma co tutaj, mi, mi się wydaje, że chodzi o napowietrzenie tej gładzi. Te powietrze, które jest w gładzi, które nie wiem jak wytłumaczyć, ale L S R-ka miała najdłuższy czas otwarty, jeżeli chodzi o zagładzanie. Ona, tutaj poleciałem całą ścianę i kawałek i ją wróciłem się zagładzać i ona pięknie, pięknie się zagładzała. Drugi by był ten Roll and Spray. Jeżeli chodzi o gładzie, których bym chciał używać, no to by był, była L S R, później Roll and Spray. Trzecia, którą bym robił gładzią, gdybym miał robić, byłby to Grainplast. Chociaż Grainplastem robiłem S W P, a wiem, że Grainplast ma jeszcze inne oznaczenia. Nie będę tutaj świecił i błyszczał, co które oznaczenie znaczy. Ja używałem S W P, chociaż mógłbym znaleźć w internecie i udawać tutaj, wiecie, nie wiadomo kogo. Tu na tych dwóch ścianach mam Grainplasta, będę wiedział, jak to się dociera po czasie. Yy... To trzeci Grainplast, czwarty dopiero byłby Atlas, jeżeli chodzi o mnie, Atlas G T A. Czwarte miejsce by zajął z tych gładzi, których używałem. Chociaż czwarte nie wiem, czy nie powinno być przyznane Ceresitowi. Ceresit I N czterdzieści sześć. Chociaż może to bym postawił i G T A i Ceresita obok siebie. A z całej z tyłu reszta. Czyli jakieś Mastermasy. Później było, co tam jeszcze używałem? Yy, jakiegoś Semina. Semina jakiegoś, ale to był Semin brany z, z marketu, więc ja nie wiem, czy to się w ogóle liczy, ten Semin z marketu, bo Semin Soft, tak, tu jest wiaderko. Semin Soft, ten Semin Soft taki, tu, wiecie, tłusty, śliski, niewygodny do pracy, nie chciałbym na nim robić drugi raz. Yy, I jeszcze były tam dwie gładzie Master Mass, ten Semin i jeszcze jakieś dwie, ale one wszystkie są daleko z tyłu, jeżeli chodzi o te gładzie, o których wam teraz mówię, czyli L S R-ka, yy, Roll and Spray od Knaufa, później trzeci Grainplast, czwarty to by był, tak jak powiedziałem, G T A i Ceresit na jednym miejscu, a całą resztę bym z tyłu upchnął. Jak nie masz co kupić, to kup to. Może w ten sposób. Tak się ma moja, mo, mo, moje zdanie na temat gładzi, chociaż zobaczymy, jak to się będzie docierało, bo tu L S R-ka leży już prawie rok, tak? Kiedy ja naciągałem.
Chyba nie naciągałem jej w grudniu. Będzie rok? Kurde, musiałbym zobaczyć, kiedy nagrywałem, bo ten czas zapieprza, ja już gubię rachubę. Ale w każdym bądź razie będzie leżała bardzo długo. Tak samo jak Grainplast leży już bardzo długo, bo tak jak wam mówiłem wcześniej kiedyś, że ktoś powiedział, że gładzie, które długo leżą na ścianach, twardnieją i się ciężko docierają. Docierałem gładzie, które leżały naprawdę kilka miesięcy i ja nie zauważyłem tego, żeby one się ciężko docierały. Także zobaczymy, jak się będzie Grainplast docierał, L S R K po tak długim czasie leżenia na ścianie. Tyle w temacie. Kończę ten odcinek tym akcentem, że fajna bardzo gładź, przyjemna w obróbce i przyjemna w robocie przede wszystkim. Na razie.